Masz ambitny cel jak Mount Everest, jak Syzyf kamień pchasz pod górę. Sam sobie w końcu strzelisz w łeb i nic nawet nie poczujesz. Możesz tu, brat, żyć jak król, albo jak ta panda kurew. Możesz jak ja zarobić w chuj. Kupić.
Cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku z Podróż Espace'em po szlakach Margonem. Dzisiaj jest ze mną mój najdroższy przyjaciel Danamis.
Witam serdecznie wszystkich graczy, z tej strony Danamis.
I dzisiaj w tym odcinku wybierzemy się na S T S tymi oto kulkami, które zajebałem z hipermarketu. E, tutaj jak widzimy na pierwszym planie mamy Zofulusza, Zofulusza? Zofulusa, Smakosza Serc. E, jest to E dwa, która tradycji... Kurwa, kto do mnie dzwoni? Z W. <laughs> E, wracamy po krótkiej przerwie telefonicznej. Tu widzimy, Zofulus zrespił się na nowo. E, kurwa, może naciśnij F. E, tak, nacisnął. I co mi powiesz, mój drogi przyjacielu, z którym to dzisiaj razem podążamy szlakami Bawarii? E, jest ze mną, tak jak wcześniej wspominałem, Danamis. Danamis.
Jak wiecie, podążamy szlakami Bawarii, margonemskie szlaki bawarskie.
Przecieramy.
Przecieramy szlaki. Aktualnie przelogowałem się na postać Danamis.
Na świecie orchidea.
Nie, ponieważ na świecie Telavel.
U, to mnie lekko zaskoczyłeś.
Owszem, zaskoczyłem cię. Mam nadzieję, że zaskoczyłem cię, dynamiczny graczu dynamicznej gry M M O R P G Margonem, w której można grać aż pięcioma profesjami i tropicielem.
I wojownikiem. Ej, to chyba cię pojebało, kurwa.
A chyba cię pojebało.
Kurwa, tylko tropiciele górą, kurwa.
A bawarski?
Ej, tropiciele górą, ponieważ mają strzały i strzelają dystansowo z daleka.
Ja pierdolę.
No i dzisiaj przejdziemy się po tej pięknej krainie Margonem. Poszukamy. Poszukamy sobie obłąkanego łowcę orków. Jest to taki obłąkany, tylko że łowca orków. Yy, pewnie już będzie, myślę tak sobie na chillku. Yy, był ostatnio trzy godziny osiemnaście minut temu, co oznacza, że on dalej przesiera szlaki z Wunderlingu aż po Tristan. Nie wiem, co to jest Wunderling.
Nie wiem, co to Tristan.
Yy, to takie miasto stołeczne w Margonem, yy, na prawach powiatu, które to też zostało założone w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku, trzeciego stycznia, przez...
Adariel złowrogą Cipę. I to właśnie ona yy, zarządzała tym miastem, ale w końcu zdechła.
A tak, tak, że tak się, przepraszam, się wtrącę, aczkolwiek, aczkolwiek, em, będzie nowa seria dynamiczna dla graczy.
Będzie.
Tak, będzie, będzie. Będziemy podążać szlakami Bawarii na świecie Hutena, gdzie będą nasze bawarskie przygody. Także jeśli będziecie chcieli taką oglądać seryjkę, jeden odcinek będzie u Espace'a, drugi będzie u mnie. Możecie zostawić teraz łapeczkę w górę.
Możecie jak najbardziej, jeszcze jak.
Dokładnie. Także jak chcecie taką seryjkę, taką jak mydło z delikatesu, to możecie,
Która zajebałem, by umyć se nogi na McDonaldzie.
to możecie zostawić teraz łapeczkę w górę. Ja też również wypowiem się na temat Alti i Gamera dwa, z który
<laughs> Nie jeden, nie trzy, lecz dwa.
nie jeden, nie trzy, lecz dwa, ewentualnie czterdzieści kurwa osiem.
<laughs>
A, ale, ale, ale. Rozmawialiśmy dzisiaj z tym graczem na TeamSpeaku. Nie jeden, nie jeden, nie dwa, a trzy kropka trzynaście.
Margonem. Co? <laughs>
Bo nowa aktualizacja była, tak? Także słuchajcie mnie dalej. No z czego się śmiesz? No, także słuchajcie, dalej rozmawialiśmy z owym graczem na TeamSpeaku i powiedział nam, czyli mi i Espace'owi, bo my tam siedzieliśmy, że się ogarnie. Wiecie to? Że się ogarnie i że będzie podążał szlakiem Bawarii. Ale na pewno nie zapierdoli mydła z delikatesu. Ale będzie podążał szlakiem.
Bo tu trzeba mieć oczywiście moc Kojirasa. Trzeba mieć zwinną rączkę, o, znalazłem obła.
Ewentualnie być batonem.
No i chuj.
<laughs>
Damy taki przedział, napiszemy bez A F, bo A F-ów jednak nie szanujemy. Jest to taki klan specyficzny.
Ogólnie to J A F.
J A F, J A C. I tutaj zaraz zobaczymy, czy ktoś przyjdzie na ów Herosa. Bo jak nie, będziemy musieli go zabić solo. <laughs> Napiszemy, czy ktoś podążający yy, szlakami Bawarii wybiera się na obłą, obłąkanego łowcę orków. Orków.
Nikt nie idzie chyba, więc zaraz po prostu skonsumujemy ów herosa. A zastanawiało was, dlaczego jest obłąkanym łowcą orków, a jest tancem. Czy coś z tą grą jest nie tak?
Jakim kurwa tancem?
Eee, no przecież obłąkany łowca orków nie jest. Aha. Aha. No jest wojem. No i chuj. Nieważne. No więc bijemy tego ów wojownika. I właśnie tutaj taką mezenspirancką y, siłą lotamy orczą przerazę, która ma dwieście siedemdziesiąt jeden przywracania punktów życia podczas walki.
Tak, ale równie dobrze możesz mu zapierdolić C B K, którego nauczyłeś się ostatnio po mojej łaźni od adeptów kurwa Shaolin.
Łe! Od adeptów, y, skurwa, y, Shaolin. Na który odcinek was bardzo serdecznie zapraszam, byście mogli go zobaczyć u Danamisa.
Tak, był, był zajebisty. Taki odszocik jak żeberka po wiedeńsku.
Takie fajne masz y, żeberki.
No kurwa zraziki po wiedeńsku.
Po wiedeńsku jeszcze.
Ale mydło to mamy najlepsze, ponieważ zajebane z Austrii.
Tak i, i, i teraz jeszcze przyjdziemy poszukać sobie złego przewodnika. Niby taki zły, ale no kurwa nie do końca. <laughs> Ym, bo jakby był taki zły, to by nam powiedział F pierdolić, a on przecież nic nie mówi, bo jest łysy. Chociaż nie wiem, czy on jest teraz łysy. No ale nie dysputujmy na takie nieważne tematy.
No dobrze, no.
Po prostu przejdźmy do samej rozgrywki, czyli do tego, co jest najważniejsze w tej grze M M O R P G Margonem. I tutaj skręcamy w lewą stronę, ponieważ e, lewa strona e, to strona lewaków, którzy też w pisie i w penisie nie mają zbyt dużo do powiedzenia.
Dokładnie.
E, tutaj jednak jeszcze przejdziemy się po tych skałach wykutych przez krasnoludy z Tristan. Chuj, że w Tristan nie ma tych krasnoludów, ale właśnie tak wykuli. <laughs> I właśnie te krasnoludy wykuły tutaj takie piękne schody. Przeliczymy, tu jest stopni jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jest to dziesięciostopniowe przejście po górach Andarum. Um, czym, zapytacie, czym są szlaki Andarum? Są to szlaki, którymi podążamy razem dzisiaj z moim najlepszym przyjacielem Danamisem. Yy, przemierzając
O, a tutaj a, Ałetonka zaatakowała mnie na y, aktualnie na E dwa sto siedemdziesiąty piąty level, level zwanej Gruba. Y, aktualnie zaatakowałem go.
gruba jak Aetonka.
Zaatakowałem tego dynamicznego gracza błyskawicznym stan.
On nie jest dynamiczny, on jest po prostu zjebany.
Tak, ale zaatakowałem go błyskawicznym atakiem, który zabiera aż dwadzieścia cztery energii i ponownie to zrobiłem, przy czym on kurwa ma dotyk. E, nieważne, a teraz klątwę, ale to nie jest oczywiście ważne. Ja wiem, że wygram tą walkę, ponieważ jestem kurwa fizycznie lepszy od tego frajera i zrobię to dla swojej, jak i twojej widowni, można powiedzieć, że naszej.
Tak, jesteś psychicznie lepszy, on jest słaby mentalnie.
Tak.
On po prostu nie je y, ziemniaczków przypiekanych na boczku z wiedeńskiego przepisu al ponito esposito kurwa maciana, no właśnie tak robi. <laughs> I on nie je tych ziemniaków, ponieważ
Jest kurwa downem.
i kurwa sam wygląda jak taki ziemniak po wiedeńsku. Jest kurwa taki gruby, że ziemniaki się no, same kroją na jego widok.
O kurwa C B K!
I właśnie owe ziemniaki sprawiają, że danamis ma siłę mentalną yy, trzy, yy, trzydzieści, trzydzieści centymetrów w diku.
Wygrałem!
Przetłumaczę, bo ja się od niedługo wybieram do Anglii, to szko szlifuję swój angielski dick po angielsku. Penis, kutas, kurwa, maciborek.
Chuj.
<laughs> Chuj. I, i właśnie ten kancer padł. Yy, kancer, warto przypomnieć, że jest to rak. Bo w końcu jest A F, to kurwa musi być rakiem, nie? Tak sobie myślę, nie? No i właśnie on padł. Szukamy teraz y, złego przewodnika.
Napisałem mu, no nieźle.
Y, dobrze, oplułeś go po prostu, no har harnąłeś mu w dupę i kurwa osikałeś mu po uszach.
Tak, dobrze.
Jest to postawa godna naśladowania bawarskiego y, mędrca, który...
Wojownika. Kurwa, Shaolin.
Kurwa szalej. Który to też, ja pierdolę, jaki to odcinek będzie kurwa głupi. <laughs> Który to też, <laughs> który to też zwyciężył poprzez długi miecz i długą pałę. Tutaj przemierzamy obok orełów górskich, orełów czarnych. Yy, to chyba na takich orełach czarnych podąża nasz kaktus, który dosiada ja niczym mantikory yy, pod, yy, pod Nithar, yy, nie wiem, od pod Mythar. I, <laughs> I właśnie nimi lata ku przestworzach, zdobywając nowe szczyty.
Owszem, owszem, jak najbardziej.
Jeszcze jak. I tutaj, jak widzicie, bo pewnie nie wiem, czy byliście na live'ie, na które serdecznie zapraszam co sobotę. Yy, jak widzicie, mam tutaj nowe buty, które zajebałem z Kauflanda. <laughs> Były, była promocja, co prawda, ale myślę, ej kurwa, jak jest promocja, to mogę zajebać. Yy, zapytajcie się o Espace, jak, jak ty zrobiłeś, że postrzeżenie przejść przez tą ochronę. Już wam mówię, założyłem te buty na głowę i, i stwierdziłem, że jestem mm, meze, mezenatopolczykiem. Yy, to jest taka rasa yy, dzikich plemion, które zamieszkują E, które zamieszkują nieopodal e, Czechosłowacji.
Kurwa lasu.
Czechosłowacji. Chuj, że Czechosłowacji już nie ma ileś tam kurwa lat, ale właśnie tam zamieszkują. E, I właśnie w tej oto Czechosłowacji trzydzieści lat temu jeździliśmy konno na słoniu i, i właśnie tam zdobywaliśmy szlaki Bawarii, bo podążaliśmy Bawarii, gdzie podążaliśmy e, po prostu po drodze polnej i asfalcie wykutym, bo jak wiecie, y, najszybciej asfalt w Afryce kładzie ebola.
Bawarii.
<laughs> I, no i ogólnie no takie życie.
Można i tak. Ale, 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 ale oni też kładli asfalt w Bawarii.
W Bawarii swoimi zębami, pędami bambusa, które tu też pewnie zajebali z łona matki.
<laughs> Aktualnie z Peweksu.
Ewe- <laughs> Ewentualnie z Peweksu. Peweks to takie miejsce, gdzie można było kupić sobie dżinsy wykute przez krasnoludów i orków z Summoner's Rift.
Ale to są miniony.
E,
A miniony. Summoner's Rift.
Summoner's Rift. <laughs> I, I właśnie te miniony dzięki wielkopomnej i niezręcznej pracy zręcznie skleiły nam gaciory, które to też możemy na siebie założyć i puszczać w nim pierdy. A pierdy, jak wiadomo, to duchy naszych, naszego jedzenia. <laughs>
To niezłe jedzenie.
Yy, bo bąk to duch naszego jedzenia. I takie są po prostu przygody w Mezopotamii. Yy.
Ja bym powiedział, że to prawa natury.
Yy, to tak, bo jak to się mówi, człowiek puszcza bo bąka, by się pobąkał, nie? No to chyba chyba logiczne jest.
<laughs> To przecież teraz mi powiedział Michał.
No, bo ogólnie jak się puszcza bąka, to nigdy nie puszczajcie go w małych pomieszczeniach, bo możecie się kurwa zaczadzić <laughs> i umrzeć na chorobę Syphilus malicius comprendus alafanus. To jest taka ta...
A tam kurwa Wojtek nie marudź.
To jest taka tajska choroba, na którą umierają Tybetajczycy w Ameryce. Nie wiem, gdzie jest Tybet, a gdzie jest Ameryka, ale to nieważne. No i właśnie.
To z geografię ma piątkę.
Z geografii mam dwa, może czasem trzy. Jak kolega się nauczy i razem se pościągamy. Tym razem nie majtki, a na kartkówce, którą piszemy z Bawarii. <laughs> No i
A papier też był zrobiony w owej Bawarii.
Bawarii. I niestety będziemy chyba zmierzać ku końcowi naszego odcinka. Kurwa, proszę do mnie nie pisać es em esów na, na YouTube. Zobaczymy se, kto coś tutaj napisał. Dostaliśmy nowość z kanału Isamu X Pompa. Jak M M zwierzęta to czas na iMapy.
Tak, tak się właśnie nazywa jego odcinek, nie spoileruję oczywiście. E, tutaj wejdziemy sobie jeszcze w takie katakumby. Tymi oto katakumbami czterysta lat temu podążali rycerze spod Grunwaldu, którzy to też, trzymając dzidy na plecach, mówili: no kurwa, idź szybciej. E, I właśnie przeszli sobie takimi podziemnymi przejściami i wydobyli Grunwald z Wieliczki, gdzie właśnie stacjonował kurwa John kurwa Zokenborg, ktokolwiek to był, i Danamis, który jeździł na dziku w wiosce rybackiej. Nie Danamis?
Tak, owszem, ja jeździłem na dziku, na byku i na chuj wie czym jeszcze.
I na chuju. I...
Ale kurwa jeździłem, co?
i y, <clears throat>
A, a z pewnością ty też jeździłeś na owym chuju, podążając szlakami Bawarii.
nie, podążając szlakami Gejrumu, jeździłem na chuj. Dobra, nie ma tego przewodnika, dlatego żegnamy wam, się z wami. Jak będzie po bawarsku, jak dobijecie, dajmy na to, no, dwieście łapek, rozpoczynamy serię na Hutena, gdzie będziemy podążali szlakami Bawarii jako, e, jako adepci Shaolin.
Po bawarsku. Bawarii.
I żegnamy się z wami. Czytał Robert, Robert yy, Kundzifiuta.
Damis i Krystyna Czubówna.
Także żegnamy się, zostaw łapkę, suba i wpadnij do Danamisa. Elo.
Link w opisie. Elo.